Wzory maturalne, w których nie ma w kartach wzorów, part dwa, czyli słuchajcie, maturzyści. O czym powiemy sobie tym razem? Tym razem powiemy sobie o logarytmach. Oczywiście wiele wzorów macie w tablicach, ale jest jeden wzór, którego w tablicach nie ma. Mało tego, w internecie też nie ma tego wzoru i raczej go nie znajdziecie. Ciekaw jestem, czy Wy go znacie. Jeżeli go znaliście, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu. Uwaga, słuchajcie, przejdźmy sobie może najpierw do zapisania tego wzoru. Ten wzór dotyczy, zobaczcie, jeżeli mamy jakiś logarytm o podstawie a z b do potęgi n tej równa się i teraz tą potęgę wyrzucamy tutaj. I oczywiście to jest wzór, powiecie, nie, my ten wzór znaliśmy. Oczywiście, że ten wzór znaliście jak najbardziej. Ja tylko chciałem go szybciutko tutaj, słuchajcie, przypomnieć. Natomiast ja wiem, że ten wzór oczywiście jest Wam znany, jest także w tablicach wzorów, ale słuchajcie, zobaczcie, jeżeli mamy logarytm policzyć o podstawie a do potęgi n tej z b do potęgi m, to oczywiście to m możemy wyrzucić przed logarytm, ale uwaga, słuchajcie, to n, potęgę podstawy też możecie wyłączyć przed logarytm, yy, tylko że w mianowniku i będziemy mieli m podzielić przez n razy logarytm o podstawie a z b. Słuchajcie, wzór mega, mega przydatny yy, i ułatwiający liczenie logarytmów yy, ogromnie. Zobaczcie, jeżeli ja na przykład napisałbym logarytm o podstawie dziewięć z dwudziestu siedmiu, prawda? Zobaczcie. No musiałbym się zastanawiać, że tak powiem, do jakiej potęgi muszę podnieść dziewiątkę, żeby uzyskać dwadzieścia siedem, a ja zobaczcie, co ja zrobię. Zamienię dziewiątkę na trzy do potęgi drugiej. Zamienię dwadzieścia siedem na trzy do potęgi trzeciej. Wyrzucam sobie, słuchajcie, trójeczkę tutaj, wyrzucam sobie dwójeczkę tutaj i co ja uzyskuję? Otóż uzyskuję, słuchajcie, trzy drugie razy logarytm o podstawie trzy z trzech. A sytuacja teraz już się robi banalna, ponieważ logarytm o podstawie trzy z trzech, czyli jeżeli mam tą samą podstawę, co liczba logarytmowana, to jest po prostu jeden, dlatego zostaje mi trzy drugie. Jeżeli miałbym na przykład logarytm o podstawie pierwiastka z dwóch z ośmiu, no to słuchajcie, piszę sobie, że to jest logarytm. Zamiast pierwiastka z dwóch piszę, że to jest dwa do potęgi jednej drugiej z dwa do potęgi trzeciej. No bo osiem to jest dwa do potęgi trzeciej. Wyrzucam sobie potęgę, czyli tutaj trójeczkę, wyrzucam sobie tą potęgę, czyli jedną drugą do mianownika i mam razy logarytm o podstawie dwa z dwóch. trzy przez jedna druga, słuchajcie, trzy przez jedną drugą mnożymy sobie przez odwrotność, czyli trzy razy dwie pierwsze, trzy razy dwa, czyli wynik to jest sześć.